Witajcie moi drodzy, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Jak pewnie dobrze wiecie, wielkimi krokami zbliża się Black Friday, no i zawitał on również do Diablo Immortal. Dziś rano w grze przywitała mnie wiadomość, że właśnie z okazji Czarnego Piątku oraz otwarcia sklepu Battle kropka net, ponoć nowego sklepu Battle kropka net, mamy do odebrania darmowe nagrody. Zaraz sprawdzimy, jakie są to nagrody, jak je odebrać i co nowego znajdziemy w ofercie sklepu. Ja niezmiennie jestem Dukat, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na haul zakupowy w Diablo Immortal. Żeby dostać się do sklepu Battle kropka net, należy skorzystać z linku, który dostaliśmy na pocztę w grze, bądź też możemy wejść do samego sklepu w aplikacji w grze i tu na dole mamy taki guzik, taki odnośnik, który również przekieruje nas na stronę Battle kropka net. Chciałbym jednak zauważyć, że guzik ten jest dostępny w wersji pecetowej, natomiast nie znalazłem go w apce Diablo Immortal na Androida. Oprócz tego oczywiście link do sklepu Battle kropka net, ten link, dzięki któremu możecie odebrać te darmowe nagrody, znajdziecie również w opisie tego filmu. No i zobaczmy sobie, co tutaj mamy. Sklep Diablo Immortal, specjalne oferty i darmowe nagrody dostępne tylko na Battle kropka net. I tak jak widzimy, sklep Diablo Immortal odświeży się za dziesięć dni. No ciekawe, czy cały asortyment będzie podlegał temu odświeżeniu, czy tylko jakieś wybrane zestawy. Promocja na Czarny Piątek. No i jako pierwszy zestaw mamy Jesienny Splendor. Zestaw, taka skrzynka, która kosztuje niecałe sto osiemdziesiąt osiem euro. I ten Jesienny Splendor, ten cały zestaw zawiera jedną wielką mistrzowską skrzynię klejnotów, jedną mistrzowską skrzynię wyboru klejnotów, dwadzieścia legendarnych emblematów, trzydzieści sześć normalnych klejnotów i dwadzieścia pięć tellurycznych pereł. Tak jak widzicie, tutaj sam Blizzard twierdzi, że no nie jest to y, najlepsza oferta, bo tylko siedemdziesiąt procent teoretycznie zyskujemy względem tego, jak chcielibyśmy kupić te itemy pojedynczo. A co zawierają te skrzynki? Otóż y, ta wielka mistrzowska skrzynia klejnotów zawiera pięciogwiazdkowy legendarny klejnot y, i ma on osiemdziesiąt procent szans, znaczy my mamy osiemdziesiąt procent szans na to, że ten klejnot będzie jakości cztery na pięć i dwadzieścia procent szans na legendarny klejnot jakości pięć na pięć. Mistrzowska skrzynia wyboru klejnotów pozwala wybrać i zdobyć jeden pięciogwiazdkowy legendarny klejnot jakości dwa na pięć z ustalonej puli. No a pozostałe nagrody, no może nie nagrody, pozostałe elementy tego zestawu są raczej jasne i znane.
Następnie mamy drugi zestaw Jesienna Chwała. On zawiera jedną mistrzowską skrzynię wyboru klejnotów, dziesięć legendarnych emblematów, cztery fragmenty klejnotów, dwadzieścia cztery normalne klejnoty i piętnaście tellurycznych pereł. I tutaj ta skrzynka jest tą samą skrzynką, która była w tym pierwszym klejnocie, no to mniej wartościową. W tym wypadku teoretycznie zyskujemy dziewięćdziesiąt procent, oszczędzamy dziewięćdziesiąt procent tego, co wydalibyśmy kupując te elementy, te przedmioty osobno, pojedynczo. Dalej mamy promocję ograniczoną czasowo. Jest to skrzynia wędrowca, no tutaj już ta opłacalność znacznie lepsza. Skrzynka ta kosztuje niecałe dziewiętnaście euro. I co zawiera? Zawiera jedną mistrzowską skrzynię losowych klejnotów, trzy legendarne emblematy, czterdzieści kluczy pretendenta, dwanaście normalnych klejnotów i osiem tellurycznych pereł. No i ta mistrzowska skrzynia losowych klejnotów pozwala zdobyć jeden losowy pięciogwiazdkowy klejnot jakości dwa na pięć z puli sześciu wybranych legendarnych klejnotów. Swoją drogą nie bardzo wiem, jaka jest różnica między tą skrzynką a tą mistrzowską skrzynią wyboru klejnotów, dlatego jeżeli wy potraficie to wyłapać, to dajcie znać w komentarzu. Kolejna jest skrzynka wędrowca. A, bo tu mieliśmy skrzynię, tutaj skrzynka, czyli trochę mniejsza. Opłacalność bardzo porównywalna. Skrzynka ta kosztuje niecałe dziesięć euro. I co ona zawiera? Ona zawiera po prostu dziesięć legendarnych emblematów, dziesięć kluczy pretendenta, sześć zwykłych klejnotów i jedną telluryczną perłę. No i na samym końcu mamy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli darmowe prezenty. Daninę wędrowca oraz podarunek wędrowca. Danina wędrowca zawiera dziesięć rzadkich emblematów do użycia w pradawnej szczelinie, a podarunek wędrowca no to po prostu jeden losowy przedmiot z zestawu. Na Reddicie udało mi się jeszcze znaleźć informację, że ten darmowy item zestawowy będzie dostępny co miesiąc. I podobno sklep ma odświeżać się pierwszego dnia każdego miesiąca, więc może dlatego ten licznik tutaj na górze strony, na samym początku tego sklepu, odlicza, wskazuje na to, że do kolejnego refreshu zostało dziesięć dni. Generalnie, tak mówiąc obiektywnie, no nie są to może jakoś bardzo okazałe prezenty, ale cytując klasyka, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena. No dobrze, to spróbujmy może teraz odebrać te darmowe prezenty i sprawdźmy, czy faktycznie wszystko zadziała tak jak należy. Oczywiście, żeby można było odebrać te gifty, no to musicie być zalogowani na swoje konto w tym sklepie Battle kropka netu. I podobno po odebraniu tych nagród należy wejść do gry, a następnie się przelogować albo ją po prostu opuścić i ponownie wejść do świata. I dopiero wtedy prezenty pojawią się na poczcie. Ja cały czas mam Diablo Immortal zminimalizowane, także zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także zacznijmy może od tej daniny wędrowca.
Otwieramy sobie ten, ten zestaw i tu mamy guzik odbierz za darmo. Potwierdzenie odbioru, odbierz teraz. No i teoretycznie się udało. Co dalej? Produkt Danina Wędrowca będzie dostępny po zalogowaniu się w Diablo Immortal. Dobra, wracamy do sklepu. Oczywiście wyrzuciło mnie na stronę główną, ale zaraz wrócę do tej części z Diablo Immortal. No i dobrze, jestem z powrotem w tej części sklepu dotyczącej Immortala. Wybieram teraz podarunek wędrowca. Również odbierz za darmo. No i nie trafiłem. Potwierdzenie odbioru. No i teoretycznie wszystko powinno być gotowe. Także teraz wracam do gry i zobaczymy, czy będę musiał się przelogować, czy pojawi się to od razu na poczcie. Zaraz to sprawdzimy. Tak więc wróciłem do gry, ona cały czas była zminimalizowana. No i na poczcie nic nie ma. Dobra, to w takim razie yy, otwieram menu, wchodzę w ustawienia, klikam opuść grę. No i teoretycznie po wejściu do świata, po ponownym wejściu do świata, na poczcie powinienem mieć te odebrane prezenty. No faktycznie jest powiadomienie z poczty i mamy Twoja nagroda Battle kropka net. Mogę tylko odebrać tą nagrodę na jedną postać na koncie. Tak, chcę odebrać dziesięć rzadkich emblematów. I tak samo chcę odebrać ten tajemniczy przedmiot z zestawu. No dobra, moi drodzy, na dzisiaj to chyba wszystko. Zobaczymy, jak ten sklep rozwinie się w przyszłości i czy będzie bardziej opłacalny niż zakupy w samej apce. Tymczasem, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy materiał, to ja niezmiennie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć!